Siema, jeżeli nie macie 18 lat i zastanawiacie się, gdzie możecie kupić epeta, to wbijajcie na Discorda, który jest w bio. Tutaj mamy tak, kanał jak zamówić. Tutaj mamy różne informacje i wiele promocji, które są bardzo często. Gwarancja, czyli 14 dni od odbioru paczki na zwrot, w razie gdyby coś się nie zgadzało lub było uszkodzone. Tutaj mamy legit checki, jest ich sporo. Następnie mamy kanał Bazar. Jest tutaj cała lista produktów, ale to nie wszystko. Możecie zamówić wszystko, co chcecie. Wystarczy wysłać link do jakiegokolwiek vape shopu. Tutaj chłopaki wam zamówią. Mamy metody płatności takie jak PaySafeCard, PayPal oraz Blik. A żeby zamówić, wystarczy wejść na kanał Zamów, kliknąć ten przycisk Create Ticket. Otwiera wam się kanał, na którym będziecie komunikować się z administracją. Wszystko legit, dostawa paczkomat 2-3 dni. Polecam.